Siema, start Honkai Star Rail trwa w najlepsze, eksplorujemy świat, poznajemy fabułę, ale oczywiście zbieramy również nagrody. Dostajemy całkiem sporą ilość warpów, przynajmniej na początku, więc dużo ludzi zastanawia się, jaki jest najlepszy sposób na ich wydanie, co będzie najbardziej efektywne. To normalne, bo to gra gacha, więc musimy pilnować swoich wydatków i rozważnie podejmować decyzje. Warpy są bardzo cenne, a fajnych rzeczy do zgarnięcia jest wiele i banerów jest kilka. Dlatego też w dzisiejszym materiale przedstawię wam dokładnie, jak te banery działają, czym jest system pity, a na koniec wszyscy będziecie wiedzieć, jak obchodzić się z banerami w Star Railu. Gwarantuję. Mimo że działa to podobnie do Genshina, to jest kilka istotnych różnic, więc nieważne, czy masz doświadczenie z grami Hoyoverse czy nie, myślę, że warto posłuchać. Zostawcie łapę w górę i suba na start, a teraz już nie przedłużam. Zaczynajmy. W Honkai Star Rail mamy trzy banery. Oczywiście na razie, bo istnieje szansa, że ich liczba w przyszłości się zwiększy wraz ze wzrostem ilości postaci. Natomiast póki co mamy baner limitowany z postacią, baner limitowany z Light Cone'em i baner standardowy. Na samym początku gry mamy dodatkowy czwarty baner startowy, który jest niezwykle opłacalny, ale trzeba tam uważać, więc zacznijmy od niego. Baner startowy wygląda świetnie, bo ma promocję, więc warpowanie razy dziesięć kosztuje nas w rzeczywistości osiem warpów. Możemy na nim warpować maksymalnie pięćdziesiąt razy, a w tej pięćdziesiątce jest gwarancja na uzyskanie jednej postaci pięciogwiazdkowej. Oczywiście zdecydowanie polecam na początku tam warpować, ale jest jeden haczyk. Jeśli otrzymacie postać pięciogwiazdkową przed dobiciem do limitu pięćdziesięciu warpów, to koniecznie przestańcie tam warpować. Gwarancja na postać pięciogwiazdkową jest jednorazowa, a co więcej pity, o którym porozmawiamy zaraz, nie przechodzi na inne banery. Jeśli więc dostaliście postać pięciogwiazdkową w pierwszych dziesięciu warpach na tym banerze, to kolejne czterdzieści może wam nic nie dać, baner zniknie, a te czterdzieści zużytych warpów przepadnie. I żaden inny baner nie zarejestruje, że je zrobiliście. To taka mała pułapka, o której rzadko się mówi, a trzeba o niej pamiętać. Czym jest jednak to całe pity? Moi drodzy, to nic innego jak system nagrody pocieszenia, czy też system gwarancji. Gdy warpujemy na banerach i mamy pecha, to system pity przybywa, by nas ocalić i od czasu do czasu zagwarantować zwycięstwo po dużej ilości porażek. Natomiast już tutaj podkreślę, że pity nie działa między banerami i każdy z typów banerów ma osobny licznik pity. Później w filmie trochę ten temat rozwinę. Samo warpowanie to oczywiście próba zdobycia danego przedmiotu z banerów. Tym, co rozumiemy przez przedmiot, jest Light Cone lub postać. Każdy warp kosztuje nas Star Rail Passa, a każdy pass kosztuje sto sześćdziesiąt kryształów, które możecie zbierać na przeróżne sposoby grając w Star Raila, albo oczywiście możecie je kupić za realne pieniądze. Gdy już wasza przygoda z banerem startowym się zakończy, to będziecie skazani na warpowanie na wspomnianych wcześniej trzech banerach. Pierwszym z nich jest Standard Banner, który jest dostępny w grze przez cały czas i nigdy z niej nie zniknie. Wydajemy na nim standardowe Star Rail Passy.
Możecie tam zdobyć między innymi cztero- lub pięciogwiazdkowe lightcony oraz postacie. Co ważne, to co widzicie na obrazku banerowym nie jest wszystkim, co możecie tam zdobyć. Pięciogwiazdkowych przedmiotów dostępnych na banerze jest aż czternaście, w związku z czym jeśli chcecie dropnąć coś konkretnego, to wśród samych pięciogwiazdkowych dropów macie szansę jeden do czternastu, a jeszcze ten pięciogwiazdkowy drop trzeba trafić. Szansa na pięciogwiazdkowy przedmiot wynosi zero przecinek sześć procent, więc bardzo mało, ale tutaj wkracza wspomniany system pity. Jeśli zrobicie na banerze osiemdziesiąt dziewięć warpów i nie traficie do tej pory nic pięciogwiazdkowego, to dziewięćdziesiąty warp na sto procent będzie pięciogwiazdkowy. Jeśli po drodze, na przykład na czterdziestym warpie zdobędziecie coś pięciogwiazdkowego, to na dziewięćdziesiątym nie ma gwarancji. Dzieje się tak dlatego, że liczenie do dziewięćdziesięciu zaczyna się od nowa po każdym pięciogwiazdkowym dropie. Także system pity jest po prostu ostatnim bezpiecznikiem dla pechowców. Istnieje jednak mały system pity, przynajmniej ja to tak nazywam. Mianowicie co dziesięć warpów mamy gwarancję na to, że jeden z nich będzie czterogwiazdkowy. Szansa na czterogwiazdkowy przedmiot, czyli Lightcone lub postać, wynosi pięć przecinek jeden procent i szansa Lightcone'a oraz postaci jest taka sama. Tutaj pojawia się jednak pierwsza większa różnica w porównaniu do Genshin Impact. Po trzystu standardowych warpach, nieważne czy z sukcesami czy nie, po prostu po trzystu możecie odblokować jedną z postaci z baneru standardowego za darmo. Postać tą możecie zaznaczyć i wybrać w prawym dolnym rogu baneru i spokojnie, zanim dobijecie do trzystu, możecie zmieniać swoje zdanie dowolną ilość razy. Nie resetuje się to w żaden sposób, nawet gdy zaznaczoną postać zdobędziecie po drodze, to po prostu dodatkowa nagroda za wydanie trzystu warpów. Natomiast to, o czym wiele osób nie mówi, to że ta nagroda jest jednorazowa. To nie tak, że mamy tu taki potężny system pity, który co trzysta da nam na pewno to, co chcemy. Da, ale tylko raz i trzeba o tym pamiętać. Jednakże poza standardowymi Star Rail pasami będziemy zdobywać również limitowane pasy. Te możemy wydawać na banerach limitowanych, czyli takich, które w grze są dostępne tylko przez określony czas, po czym znikają i na ich miejsce pojawiają się nowe. I tak w kółko. Gdy baner znika, nie mamy już możliwości zdobycia tej postaci ani Lightcone'a i musimy czekać, aż ten baner powróci w nieokreślonej przyszłości. Mamy dwa banery limitowane, jeden z postacią limitowaną, a drugi z limitowanym Lightcone'em, najczęściej pasującym do postaci z baneru. Zacznijmy od limitowanego baneru z postacią. Działa on w następujący sposób. Pięciogwiazdkowym dropem zawsze jest postać i mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że tym pięciogwiazdkowym dropem będzie postać z baneru. Jeśli jednak będzie pięciogwiazdkowy drop i przegramy to tak zwane fifty fifty, to dostaniemy jedną z postaci standardowych. Ale jeśli przegracie, to następnym razem macie gwarancję na wygraną. Tutaj też pity wynosi dziewięćdziesiąt, w związku z czym jeśli macie pecha, to na sto procent postać z baneru wypadnie wam przy sto osiemdziesiątym warpie, po tym jak przy dziewięćdziesiątym wypadła wam jakaś postać standardowa. Oczywiście możecie mieć szczęście i wygrać fifty fifty za pierwszym razem, ale to nie oznacza, że następne dziewięćdziesiąt warpów da wam kolejny raz postać z baneru. Da wam po prostu pięciogwiazdkowy drop. Gwarancja na banerową postać jest dopiero po przegraniu i otrzymaniu postaci standardowej. To nazywamy właśnie gwarantem.
Oczywiście tutaj również co dziesięć warpów macie gwarancję na czterogwiazdkowy drop, ale wśród czterogwiazdkowych nie ma już tylko postaci, ale są również lightcony. Natomiast na grafice baneru możecie zauważyć, że poza postacią pięciogwiazdkową są również ukazane trzy inne czterogwiazdkowe. Mają one zwiększoną szansę na drop na tym banerze. Jeśli trafia się wam coś czterogwiazdkowego, to na pięćdziesiąt procent będzie to jedna z trzech postaci z baneru. Tutaj akurat mechanika wygrywania i przegrywania fifty fifty nie obowiązuje, ale i tak jest to spoko rzecz, bo pozwala na łatwiejsze zdobycie eidolonów, czyli powtórek postaci. Co baner limitowany, oczywiście te trzy postacie ze zwiększoną szansą również się zmieniają. Teraz przejdźmy do limitowanego baneru z Lightcone'em. Działa on bardzo podobnie, z tym, że tutaj szansa na Lightcone pięciogwiazdkowy z baneru wynosi siedemdziesiąt pięć procent. Pozostałe dwadzieścia pięć procent to szansa na Lightcone'a pięciogwiazdkowego z baneru standardowego. Jeśli przegramy i przy siedemdziesięciu pięciu procentach nie wypadnie nam limitowany Lightcone, to następny pięciogwiazdkowy drop ma gwarancję, że właśnie tym Lightcone'em będzie. Pity na tym banerze wynosi osiemdziesiąt, a nie dziewięćdziesiąt, w związku z tym przy dużym pechu limitowany Lightcone jest gwarantowany przy sto sześćdziesiątym warpie. Tutaj podobnie do poprzedniego baneru mamy trzy czterogwiazdkowe Lightcony, które na siedemdziesiąt pięć procent wypadną nam przy czterogwiazdkowym dropie. Pozostałe dwadzieścia pięć procent to szansa na inne Lightcony czterogwiazdkowe i o dziwo postacie czterogwiazdkowe również mogą tam dropnąć. Wspomniałem wcześniej, że pity nie przenosi się pomiędzy banerami. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeśli wydacie osiemdziesiąt dziewięć warpów na banerze standardowym i nic nie dostaniecie, to nie jest tak, że wydacie jeden na banerze limitowanym i dostaniecie to, co chcecie. Każdy typ baneru ma osobne pity, które na siebie nie wpływa. Dlaczego mówię typ baneru, a nie po prostu baner? Bo w obrębie tego samego baneru pity się przenosi. Gdy baner limitowany znika, wkracza nowy, to policzone pity jest na tym samym poziomie, na którym je zostawiliśmy na koniec poprzedniego baneru limitowanego. Możecie więc wydać osiemdziesiąt dziewięć warpów na baner limitowany, nic nie dostać, a potem na kolejnym limitowanym wydać jednego i będzie to pięciogwiazdkowy drop. Oczywiście między limitowanymi też się nie przenosi, więc na lightconach i na postaciach limitowanych też jest osobne pity. Gwarant również się przenosi, więc jeśli trafiliście pięciogwiazdkową postać standardową na banerze limitowanym, to na następnym banerze limitowanym macie sto procent na limitowaną postać. To może błahostka, ale niektórzy zapominają, że to tylko zabezpieczenie. Trzeba podkreślić, że drop może mieć miejsce dużo wcześniej. Sam widziałem mnóstwo sytuacji, w których ktoś w jednym warpie razy dziesięć dostał najpierw postać standardową, a potem w tym samym limitowaną, bo już miał gwaranta i mu się poszczęściło. Właśnie, to trzeba podkreślić. Pomijając wszystkie zabobony i metody na warpowanie, to prawda jest taka, że czy zrobicie razy dziesięć, czy razy jeden, to nie ma żadnej różnicy. Na koniec dnia działa to tak samo. Istnieje jednak coś takiego jak soft pity. Bo widzicie, tak dziwnie się składa, że piętnaście warpów przed ostatecznym pity szansa na drop wzrasta dość znacząco. To kwestia matematyki i statystyki, i prawdopodobieństwa, nie ma na to żadnego oficjalnego potwierdzenia od Hoyoverse, ale Dużo częściej zobaczycie, że ktoś wydropił pięciogwiazdkową postać na siedemdziesiątym szóstym warpie niż na dziewięćdziesiątym. Tak przynajmniej było w przypadku Genshina i tak może być też tutaj. Można to wziąć pod uwagę, gdy zastanawiacie się, czy wishować pojedynczo, czy razy jeden. Może przy siedemdziesiątym warpie będziecie chcieli zwolnić i klikać pojedynczo, kto co woli. Ten temat wiele osób zastanawiał, przerażał, ale mam nadzieję, że teraz będzie to wszystko jasne. A przynajmniej chociaż trochę jaśniejsze. Rzuciłem was dużą ilością liczb, ale niestety gry gacha to również kalkulowanie, na co możemy sobie pozwolić, na co nie i tak dalej, i tak dalej. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę i suba, żeby być na bieżąco i wpadajcie na codzienne streamy na Twitchu, gdzie gramy w Star Raila, ale również masę innych gier. Miłego dnia, siema.